dwudziestego kwietnia weszło w życie nowe rozporządzenie Rady Ministrów, które zmienia część obostrzeń obowiązujących w związku z zagrożeniem pandemią koronawirusa w Polsce. Najważniejsze zmiany dotyczą handlu i swobody przemieszczania się. Do sklepów o powierzchni mniejszej niż sto metrów kwadratowych może wejść maksymalnie tyle osób, ile wynosi liczba wszystkich kas lub punktów płatniczych pomnożona przez cztery. W sklepach o powierzchni większej niż sto metrów kwadratowych na jedną osobę musi przypadać co najmniej piętnaście metrów kwadratowych powierzchni. Otwarte zostają lasy i parki. Można biegać i jeździć na rowerze, jeśli od tego zależy kondycja psychiczna. Pamiętać należy jednak, że przebywać na zewnątrz można tylko pod warunkiem zachowania dystansu społecznego i zasłaniania twarzy. Osoby powyżej trzynastego roku życia mogą już przemieszczać się bez opieki dorosłego. Młodzież musi jednak zachować odpowiedni dwumetrowy dystans od innych i zasłaniać usta i nos. Place zabaw jednak nadal pozostają zamknięte. Liczba osób, które mogą uczestniczyć we mszy świętej lub innym obrzędzie religijnym, zależy od powierzchni świątyni. W kościele na jedną osobę musi przypadać co najmniej piętnaście metrów kwadratowych powierzchni. Mimo złagodzenia powyższych obostrzeń przez cały czas obowiązują nas podstawowe zasady. Zachowanie dwumetrowej odległości w przestrzeni publicznej od innych. Obowiązkowe zasłanianie nosa i ust w miejscach publicznych. Utrzymanie pracy i edukacji zdalnej wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. Ścisłe przestrzeganie zasad sanitarnych w miejscach gromadzenia ludzi, dezynfekcja i utrzymanie odpowiedniego dystansu. Kwarantanna i izolacja dla osób zarażonych lub potencjalnie zarażonych. Jeśli nie musisz wychodzić z domu, pozostań w nim. Chroń swoje życie.